Dzień dobry w sprężarkowni. Sprężarkownia to podcast, gdzie znajdziesz potrzebne Ci informacje o pomieszczeniu sprężarek, samych sprężarkach śrubowych lub łopatkowych, systemie uzdatniania sprężonego powietrza i instalacji sprężonego powietrza. Po kilkunastu latach spędzonych w otoczeniu przemysłu widzę potrzebę ciągłej edukacji nowych kadr w sprawach sprężonego powietrza. Czasami nawet proste zagadnienia wymagają wyjaśnienia. Przekazuję wiedzę na podstawie długoletniego doświadczenia i proponuję rozwiązania dające konkretne oszczędności. Liczę na to, że może chociaż w kilku zakładach popatrzy się na aspekt sprężonego powietrza krytycznym okiem i coś się zmieni na korzyść, zwłaszcza w rozpoczynającej się dobie koniecznej energoefektywności. Ja nazywam się Marcin Dąbrowski. Zapraszam do pogłębiania wiedzy i znajdowania rozwiązań. Do czyszczenia suchym lodem możesz wykorzystać sprężone powietrze pochodzące albo ze spalinowej sprężarki przewoźnej, albo z zakładowej instalacji pneumatycznej. Wymagania co do jakości nie zmieniają się. W obu przypadkach musi to być powietrze pozbawione wilgoci, cząstek oleju i pyłów. O jakości sprężonego powietrza w czyszczeniu suchym lodem możesz posłuchać w podcaście na temat kompresora spalinowego do piaskowania. Gdy wykorzystywane będzie powietrze pochodzące z zakładowej instalacji pneumatycznej, to zamiast chłodnicy końcowej stosowany jest osuszacz chłodniczy albo adsorpcyjny i nie ma w instalacji podgrzewacza sprężonego powietrza. Różnica pomiędzy osuszaczami polega na osiąganym ciśnieniowym punkcie rosy. Osuszacz chłodniczy osiąga ciśnieniowy punkt rosy plus 3 stopnie Celsjusza. Osuszacz adsorpcyjny osiąga ciśnieniowy punkt rosy minus 40 stopni Celsjusza. Powyższe punkty rosy są najbardziej powszechne w zakładach, ale konstrukcje osuszaczy gwarantują również inne poziomy dostosowane do potrzeb produkcyjnych. Zakładając, że masz wybór źródła sprężonego powietrza, czyli spalinowy kompresor lub zakładową instalację, to które będzie lepszym wyborem? Decyzja powinna być podjęta po analizie następujących czynników. Po pierwsze, jakość sprężonego powietrza. Który z systemów gwarantuje lepszą jakość sprężonego powietrza? Zbyt dużo wilgoci to gwarancja zmniejszenia skuteczności czyszczenia, przerwy na rozmrożenie przewodu wydmuchowego, aplikatora i dyszy. Lód wodny może też rysować wirnik dozujący i tworzyć nieszczelności w układzie dozowania, skutkujące w przyszłości przedmuchem do zbiornika na suchy lód. Po drugie, dostępna wielkość przyłącza. Większość maszyn do czyszczenia suchym lodem przyłącza się do instalacji sprężonego powietrza przewodem o średnicy 3/4 cala lub 1 cal. Jeżeli przyłącze do instalacji zakładowej jest mniejszej średnicy, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że nie osiągniesz wymaganego ciśnienia.
Kiedyś podczas czyszczenia form do produkcji styropianowych kształtek zrobiłem test dla dyszy ColdJet 523 Stealth. Ciśnienie docelowe na sprężarkach wynosiło 7 bar. W miejscu wykonywania testów była możliwość podłączenia się do przyłącza pół cala, 3/4 cala i 1 cal. Ciśnienia odnotowane na maszynie do czyszczenia suchym lodem wynosiły odpowiednio 4,5 bar, 5,9 bar i 6 bar. Warto dodać, że skuteczność i wydajność czyszczenia przy ciśnieniu 4,5 bar nie była zadowalająca. A co, jeżeli w innym zakładzie nie będzie możliwości przyłączenia się do instalacji o średnicy minimum 3/4 cala? Następnym kryterium, które należy wziąć pod uwagę, to koszt, skuteczność i czas czyszczenia suchym lodem. Czynnik, który powinien odgrywać największą rolę w podejmowaniu decyzji. Teraz muszę odesłać Cię do wpisu w poradniku sprężarkowni na stronie www.sprężarkownia.info.pl. Są tam dwa wykresy. Jeden wykres przedstawia zapotrzebowanie na sprężone powietrze w zależności od ciśnienia w dyszy, stworzony na podstawie informacji zawartych w instrukcji obsługi maszyny do czyszczenia suchym lodem Kaercher IB 15x120. Zastosowana dysza o wielkości L i średnicy wewnętrznej 8 mm. Drugi wykres przedstawia koszt sprężonego powietrza w zależności od ustawionego ciśnienia na sprężarce. Do obliczenia wykorzystałem parametry sprężarki zmiennoobrotowej z falownikiem Gardner Denver o mocy znamionowej silnika 45 kW jako najbardziej ekonomicznego rozwiązania. Cenę zużywanej energii elektrycznej netto przyjęłem 85 groszy za kilowatogodzinę oraz narzut na koszty serwisu, napraw i amortyzację w wysokości 18%. Zużycie sprężonego powietrza pomnożone przez jego koszt dało w wyniku koszt sprężonego powietrza w czyszczeniu suchym lodem przy określonym ciśnieniu powietrza. Warto jeszcze dodać informację o ograniczeniach w zakładowej sieci sprężonego powietrza. Stałe dążenia do ograniczenia kosztów powodują zmniejszanie ciśnienia sprężonego powietrza w instalacji. Każde obniżenie ciśnienia powietrza o 1 bar to oszczędność około 7% kosztów energii elektrycznej niezbędnej do jego wytworzenia. Może się tak zdarzyć, że nie będziesz miał możliwości podwyższenia ciśnienia w instalacji np. do 9 bar, bo albo nie ma już takiej wersji sprężarki, albo maszyny produkcyjne nie są dostosowane do pracy pod takim ciśnieniem. Co oznacza dostępność ciśnienia 6-7 bar. Potencjalne kłopoty w czyszczeniu trudnych zabrudzeń, ograniczoną skuteczność, wydłużony czas czyszczenia i wyższe koszty suchego lodu. Niestety brakuje w tej poradzie trzeciego wykresu pokazującego wydajność powierzchniową czyszczenia, np. żywicy z powierzchni zbiornika albo nagaru z powierzchni kotła. O tego typu opracowania z testów trzeba byłoby poprosić oferentów maszyn do czyszczenia suchym lodem. Pamiętam jeden przypadek, gdzie w zakładzie wykonującym impregnację uzwojeń silników z powodu awarii w zbiorniku zżelowała żywica. Usuwanie jej przy dostępnym ciśnieniu 3 do 5 bar dyszy ColdJet 523 HF było bardzo powolne. Ciśnienie wahało się w zależności od pracy w zakładzie. Poczekaliśmy do drugiej zmiany i ciśnienie ustabilizowało się do 5 bar. Nawet największa dawka suchego lodu 2,3 kg na minutę nie pomagała.
Minutowy koszt lodu wyniósłby przy dzisiejszej cenie 5 zł za kilogram około 11 zł 50 groszy za minutę. Skuteczność prawie zerowa, bo kwadrat około 20 na 20 cm czyszczony byłby w godzinę. Ale po chwili testów i szybkim wyliczeniu przerwaliśmy czyszczenie. Koszt czyszczenia wynosił 17 250 zł za metr kwadratowy i nie był do zaakceptowania przez zlecającego usługę. Na szczęście mieliśmy ze sobą spalinową sprężarkę przewoźną o odpowiedniej mocy i odpowiedniej wersji ciśnieniowej. Zastosowaliśmy ciśnienie 9,5 bar, dyszę ColdJet 533 SF i dawkę suchego lodu 1,5 kg na minutę. Koszt około 7,50 zł za minutę. Wydajność powierzchniowa wyniosła około 1,5 metra kwadratowego na godzinę, a koszt czyszczenia około 300 zł za metr kwadratowy. Do tego trzeba byłoby dodać koszt sprężonego powietrza, który jest wyższy przy sprężarkach przewoźnych, ale i tak całkowity koszt byłby znacznie niższy w porównaniu z dostępnym powietrzem zakładowym. Porady w sprawie zakładowego sprężonego powietrza. Po pierwsze, zweryfikuj, czy masz odpowiednie przyłącze blisko miejsca czyszczenia granulatem suchego lodu 3 mm. Minimum 3/4 cala, najlepiej 1 cal. Po drugie, zweryfikuj, jakie największe stabilne ciśnienie jest dostępne na przyłączu. Po trzecie, zweryfikuj, czy masz odpowiednią dostępną ilość sprężonego powietrza przy tym ciśnieniu dla planowanej do użycia dyszy. Jak popatrzysz na te wykresy lub spytasz dostawcę maszyny do czyszczenia suchym lodem, to będziesz wiedzieć, że zapotrzebowanie na sprężone powietrze zależy od ciśnienia. Informacja o zapotrzebowaniu na powietrze tylko przy jednym normatywnym ciśnieniu nie jest wystarczająca. I następny punkt to jeżeli sprężone powietrze z zakładowej instalacji sprężonego powietrza nie spełnia wymogów jakości lub wydajności, a masz trudne zanieczyszczenia, to rozważ zakup nowej sprężarki dedykowanej do prac czyszczenia suchym lodem. Inwestycja w technologię może wydawać się wysoka, ale podstawowa korzyść z technologii czyszczenia suchym lodem to skrócenie czasu czyszczenia, zwiększenie produkcji miesięcznej i wygenerowanie dodatkowych zysków, które spłacają inwestycje. Z tego względu nowe urządzenia i tak powinny spłacić się bardzo szybko, jeżeli dobrze dobierzesz swój sprzęt. A w sprawie doboru sprężarki lub urządzeń do uzdatniania sprężonego powietrza chętnie pomogę. Wystarczy zadzwonić lub wysłać swoje zgłoszenie. A teraz szybka prośba. Jeżeli uważasz, że przekazana wiedza jest wartościowa i może pomóc, to udostępnij ją znajomym przez Messengera, Facebooka albo mailem. A gdybyś słuchał tego podcastu w Spotify lub Apple Podcast, to proszę wystaw opinię pod podcastem. W ten sposób pomożesz innym, a sobie zrobisz dobry dzień. Zapraszam też do subskrypcji podcastu, bo w ten sposób nie przegapisz następnego odcinka. Dzięki za poświęcony czas i do usłyszenia w następnym odcinku podcastu Sprężarkownia. A już teraz życzę Ci bezproblemowej eksploatacji Twojego systemu sprężonego powietrza.